Metrowa ryba, o kurczaki. Sprawdźmy tam. Siedzi. Witam ponownie z nadwody, ze szlaku wędkarskiej przygody. Dzisiaj szczupaki, ale powiem wam, że w ogóle nie miało być tych szczupaków, bo przyjechałem ponton troszeczkę wyczyścić i musiałem namierzyć dziurki, bo powietrze spadało. Ale ogarnąłem to wszystko troszeczkę szybciej. No to mówię, wypłynę sobie, zobaczę. Pierwsze wypłynięcie, plecionkę tylko rozwijałem, bo chciałem rozprostować, założyłem krętliki. Chciałem, żeby się trochę odkręciła. No i jak przyładowało rybsko. Piękny hol. No rybie troszeczkę brakowało do metra. No ale w końcu wydłubię. Zobaczcie sobie, co za akcja.
Ale jest ryba. Kurczę, plecionkę sobie rozprostowywałem. Ale jest ryba wielka. To jest duża ryba. To nie jest mała ryba. Metrowa ryba, o kurczaki. O kurczę.
Dobra, mam ją, kurczę. Ale rozkminka. O kurczę, ale się trzęsę. Zobaczcie, znowu offsecik. O, ale się to wbiło. Nie było szans, żeby uciekła. Elegancko. Cicho, cicho. Cicho, ała. Zobaczcie. Jaka rybońka elegancka. Zobaczcie. 86 cm, 86,5. Dobra. Ale patrzysz na mnie, wypuszczę cię. Dobra. Niech się nie męczy. Taka rybuńka. Dobra, wypuszczamy. Płyń elegancko sobie, zobaczcie. I odpływa do siebie. Ogarnąłem tą rybę, wypuściłem. Mówię, tutaj ambarasu narobiłem. To płynę sobie na drugi brzeg zatoki. No i zaraz wyjechała ta ryba, no zobaczcie sobie sami.
Siedzi. Następna taka duża ryba. Kurczę. Gdzie ty jesteś? Oplątało się, kurczę. Dobra jest, kurczę. Odhaczamy. Rybsko. Kurczę, ta plecionka się tu cała elegancko. Zobaczcie na taką przynętkę. Już drugi dzisiaj. Ile ma? Ten jest trochę mniejszy. 75 cm. Elegancko. No dobra, płyń sobie. Ale ogonem pomachał elegancko. A zobaczcie, co tutaj jest. Chyba za tym przychodzą, za płociami. Ostatnio widziałem tutaj takie duże. Ale eleganckie miejsce. Sprawdźmy tam.
Piękny dzionek, powiem wam. W ogóle nie planowałem dzisiaj ryb, a wyjechały dwie takie ładne. Elegancko. Lubią te złote kolory. Polują teraz na wzdręgę. Zaraz zaczną się liny, czyli duże przynęty, tak myślę. Lin będzie szedł na tarło. To będzie szansa na ogromną rybę, ponad metr. No co, no warto próbować. Co jakiś czas staram się odwiedzać wodę, kontrolować, co się dzieje, żeby nie wypaść z obiegu. No bo teraz są te okresy tarła różnych gatunków ryb. No to szczupaki skupione są na tym, więc trzeba odczytywać, co się w wodzie dzieje, żeby móc namierzyć te największe szczupaki. No dobra, nic, spływam do samochodu. Jeszcze muszę poskładać ponton. Komary mnie zeżrą, bo jest ich mnóstwo i kleszczy tak samo. No nic, co? Trzeba uciekać. Pozdrowienia z nadwody. Łapy w górę, subskrybujcie kanał, jak się podobało. Trzymajcie się, cześć!